Dzień dobry dzieci, witam Was ponownie. Dziś przeczytam Wam bajkę o elfie Bazylim. Zatem usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Elf Bazyli i święta Bożego Narodzenia. Tego roku święty Mikołaj miał wyjątkowo dużo pracy. Dostał tak wiele listów z prośbą o prezenty, że mimo iż w fabryce zabawek praca trwała od wiosny, to ciągle jeszcze w grudniu była masa rzeczy do zrobienia. Wszystkie elfy dwoiły się i troiły, żeby zdążyć na czas. No, prawie wszystkie. Za górą prezentów siedział elf Bazyli i zajadał przemycone z kuchni czekoladowe babeczki z bakaliami. Bazyli nie lubił całego tego przedświątecznego rozgardiaszu. Zmęczyło go ciągłe bieganie od zabawki do zabawki, od pudełka do pudełka, dokręcanie, przyklejanie, zawijanie i pakowanie. Wolał sobie pomarzyć o tym, co sam dostanie pod choinkę. Jednak siedzenie w kącie za górą prezentów szybko zaczęło go nudzić. Żeby jakoś umilić sobie czas, sięgnął po pierwszą lepszą paczkę. Nie była ona duża, więc jej rozpakowanie nie zajęło mu zbyt wiele czasu. W środku znajdowała się lalka. Nie wyglądała zbyt dobrze. Krzywo zszyta sukienka, opadające oczko, źle pomalowany bucik. Kiedy Bazyli przyglądał się lalce, przypomniał sobie, że to właśnie on ją wykonał. Cóż, nie poszło mu za dobrze, ale nie dlatego, że nie umiał. Tylko nie miał tamtego dnia zupełnie ochoty na jakąkolwiek pracę. Zerknął na list przymocowany do pudełka, w którym był adres zwrotny. Napisała go dziewczynka, która nigdy nie miała lalki. Kiedy elf przeczytał wyznanie dziewczynki, zawstydził się, że tak źle wykonał zabawkę dla niej. Czym prędzej wyszedł zza góry prezentów i pobiegł do sali z narzędziami. Tak się śpieszył, że zapomniał nawet o czekoladowej babeczce. Tym razem przygotował lalkę idealną, w pięknej sukience, ze złotymi bucikami i niebieskimi oczami. Pozostałe elfy przyglądały się jej z niekłamanym podziwem. Bazyli nie mógł się doczekać, kiedy prezent zostanie dostarczony dziewczynce. Dlatego, aby przyspieszyć ten moment, zaczął bardzo intensywnie pracować w fabryce zabawek, a potem pakować prezenty na sanie.
W końcu nadeszła noc Bożego Narodzenia. Wszyscy zebrali się wokół sań zaprzężonych w dziewięć reniferów, a święty Mikołaj podziękował swoim pomocnikom za tak ofiarną pracę. Kiedy Mikołaj sadowił się wygodnie, Bazyli podszedł cichutko do Rudolfa i poprosił, żeby ten biegł jak najszybciej potrafi, aby dziewczynka długo nie czekała na swoją lalkę. Sanie ruszyły w niebo. Elf nie spał całą noc, czekając na powrót mikołajowego zaprzęgu. Kiedy święty Mikołaj w końcu wrócił, Bazyli nie mógł się doczekać, żeby usłyszeć opowieść o uratowanych dzieciach. Miał nadzieję, że dowie się czegoś o dziewczynce, dla której zrobił lalkę, ale Mikołaj był bardzo zmęczony. Usiadł w swoim fotelu z kubkiem gorącego kakao i zaczął je powoli pić. Bazyli niecierpliwił się. W końcu podszedł do Mikołaja i zapytał o dziewczynkę. On zaś uśmiechnął się życzliwie z nadparującego kubka napoju i opowiedział o tym, jak dziecko zaraz po tym, kiedy Mikołaj zostawił jej prezent, obudziło się i pobiegło szybko szukać prezentu pod choinką. Kiedy dziewczynka zobaczyła piękną lalkę, mocno ją przytuliła i wróciła do łóżeczka ze swoją nową przyjaciółką, a uśmiech nie zniknął z jej twarzy, nawet kiedy zasnęła. Również Bazyli nie przestawał się uśmiechać, zwłaszcza że Mikołaj poczęstował go kakao i czekoladową babeczką. Jakie to szczęście, że znalazł ten prezent, zanim został wysłany i zdążył naprawić lalkę. Wiedział też, że już nigdy nie zrobi żadnej zabawki byle jak. W końcu czekało na nią jakieś dziecko, dla którego mogła być to najważniejsza rzecz na świecie. Dzieciaczki, a teraz w ramach pracy może narysujecie lalkę albo jakąś swoją ulubioną zabawkę. Pozdrawiam Was serdecznie, czekajcie na kolejne filmy.